Na start do Walldürn.
To pensjonat, małe Zum Rose, tak się nazywał, w którym mieszkała ekipa polska w małej miejscowości o 12 km oddalonej od centrum sześciodniówki, od Walldürn. A start i meta zlokalizowane były na lotnisku. Oczywiście otoczka tej imprezy bardzo bogata, bardzo kolorowa, kramy, na których można było kupić wszystko, co motocykliście do szczęścia potrzebne, a więc elementy wyposażenia, sprzęt. Można było przymierzyć się do prawdziwego, wyczynowego motocykla. Ale nas oczywiście najbardziej interesował park maszyn i dziejące się tam ciekawe rzeczy. Codziennie o 8 rano początek zawodów. Motocykle wydawane zawodnikom na 20 minut przed startem. Widzą Państwo Polaków, naszych reprezentantów oczekujących na możliwość wzięcia motocykla z parku maszyn.
I jak zwykle pierwsze problemy na starcie, bowiem zgodnie z regulaminem sześciodniówki, tym, który od wielu lat jest niezmienny, zawodnicy mają minutę czasu, aby uruchomić swój pojazd.
I już
Oglądamy Andrzeja Tomiczka na Simsonie, zawodnika oczywiście reprezentującego barwy Polski.
Nie zagoń, lepiej wolniej, a szybsze wyjście. To jest podstawowy błąd tego wszystkiego. Krótko, krótko, mordo, krótko. Ja tam przychodzę na własne ubrania.
I z zacięciem, i z zacięciem.
Tomiczek oddala się z motocyklem w kierunku startu. Słyszeli Państwo rady trenera Mirosława Malca i już pierwszy z reprezentantów Polski na starcie. I ruszył. Tym razem bez problemu. W ciągu 60 sekund udało się uruchomić silnik i wyruszyć na trasę. To jeden ze znakomitych Włochów, Franco Muraglia. Ubłocone motocykle. I to już jest czwarty dzień imprezy.
Chociaż na pewno mniej ubłocone niż podczas pamiętnej sześciodniówki w Jeleniej Górze, bowiem będziemy o tym jeszcze mówili, zawodnicy mieli sporo czasu, aby te motocykle w przerwach przygotowywać. Nie ma specjalnych problemów z odpaleniem. Jak Państwo widzą, zawodnicy nie muszą się spieszyć, a to również reprezentant Polski Jacek Czachorten z numerem 10. I zawodnicy już wyruszają, aby za moment znaleźć się na pierwszej próbie.
Następni startują z numerem 20 to był Franco Crivellari, reprezentant Włoch. Włosi mieli zresztą na trasie w RFN-ie całe mnóstwo swoich kibiców, którzy bardzo głośno i trzeba powiedzieć widowiskowo dopingowali swoich zawodników.
Oto już nasz pierwszy reprezentant rozpoczynający start do tego ekstra testu. A właściwie była to pierwsza próba crossowa, bo ekstra test to coś innego. To Andrzej Tomiczek. Trasa dosyć prosta jak na sześciodniówkę, a więc w zasadzie wszystko działo się na trawie, aczkolwiek trasa była momentami błotnista.
Pojechał też Pedro Perez z Hiszpanii i teraz Jacek Czachor. Próba zlokalizowana była na terenie poligonu Bundeswehr. Miało to tę ciekawą, widowiskową stronę, że znienacka pojawiały się gdzieś tam w pobliżu trasy czołgi czy działa samobieżne, ale oczywiście nie czyniły szkody zawodnikom ani obserwującym imprezę kibicom.
Inną atrakcją tego poligonu były śliwki. Tak, proszę Państwa, otóż było ich tam bardzo wiele i zarówno kibice, jak i dziennikarze w przerwach mogli się pożywiać. Ale to nie było najważniejsze. Najważniejsze były sekundy i przypomnijmy pewne zasady rozgrywania sześciodniówki. Zabronione są podczas jazdy wymiany motocykli, oczywiście silników, ram, kół i kilku innych zasadniczych elementów. Nie wolno tego robić ani na trasie, w zasadzie ani w parku maszyn i zawodnik, co najważniejsze, musi pracować sam swoimi narzędziami i może wymieniać tylko te części, które posiada przy sobie. Rodzi to oczywiście możliwości różnych dziwnych działań dzięki krasnoludkom, a więc tym, którzy jeżdżą i pomagają zawodnikom, nosząc i nagle podrzucając niezbędne narzędzia bądź niezbędne elementy, które trzeba wymienić.
Tak, bo jeśli zawodnik nie ma na przykład przy sobie łańcucha, ale znajdzie łańcuch w trawie i przypadkowo ten łańcuch pasuje do jego motocykla, to wszystko jest w porządku.
Zresztą trener Mirosław Malec niejednokrotnie udowodnił wszystkim, że jest niezwykle sprytny, nie tylko jest znakomitym taktykiem, wspaniałym zawodnikiem, ale również potrafi umiejętnie pomagać naszym zawodnikom.
Gdy jedni są już na trasie próby crossowej, następni dopiero otrzymują swoje motocykle z parkingu i zaczynają przy nich pracę. Widzieli Państwo wyprowadzającego motocykl Ryszarda Gancewskiego, najbardziej utytułowanego, najbardziej znanego reprezentanta Polski. Tu przy swoim motocyklu przez chwilę był Warchoł, a Gancewski właśnie odkręcił pokrywę, osłonę sprzęgła, wkładał specjalny uszczelniacz taki i już zakręca, kończy naprawę.
A to Gancewski.
To Mark Edmondson, przepraszam, Paul Edmondson, reprezentant Wielkiej Brytanii. Jeśli Państwo pamiętają sześciodniówkę z Jeleniej Góry, najmłodszy uczestnik tamtej imprezy, świetnie zresztą jeżdżący.
Słuchaj, tą linkę to podkręć tutaj, słyszysz mnie? Podkręć.
Ona się nie da
No to ale to ją podtrzep chociaż gumką jakąś. No jak to tak może być?
Zaczęło się na próbie crossowej, motor zaczął przerywać, no i później co kawałek trzeba było wymieniać świece. Z panem Staśkiem Olszewskim jechaliśmy w sumie razem i co 2-3 kilometry trzeba było świecę wymieniać.
Po prostu ginął prąd po przejechaniu około 2 kilometrów i przez 50 kilometrów wymienialiśmy świece na nowe. Później już nowe świece też, która była zimna, też nie zapalał ten motocykl. Musiałem wykręcać ze swojego motocykla i wkręcać ciepłą świecę do motocykla Kasperka. I wtedy ujechał no, kilometr, 2, 3 kilometry czasami się udało i od nowa to samo. Przez 50 kilometrów to trwało.
Pan był umęczony, on był umęczony, a zespół lekko załamany.
No, zespół niestety strata, 47 minut to jest znaczna strata.
Stanisław Olszewski występował właśnie w roli krasnoludka, o którym wspominałem. Woził za Kasperkiem świecę, ale strata 47 sekund była ogromna. A tu oglądamy jednego z asów naszej ekipy z 78 numerem, Ryszard Gancewski.
Widzieli Państwo gest ręki. Uradowany, że jego Simpson odpalił za pierwszym kopnięciem. Wcześniej Gancewski stracił 60 sekund, stracił 60 punktów karnych, bo nie zmieścił się w regulaminowej minucie, nie udało się mu uruchomić motocykla.
84 Maciej Wróbel, 85 Tomasz Kodym to młodzi nasi zawodnicy, którzy są nadzieją polskiego enduro. Proszę Państwa, w Walldürn wystartowało aż 486 zawodników. Jest to bezwzględnie rekord świata, największa ilość, ale jeszcze jest tutaj jedna rzecz godna podkreślenia. Dlaczego poligon Bundeswehry, dlaczego na przykład nie w okolicach Garmisch-Partenkirchen, gdzie 10 lat temu odbywała się sześciodniówka? Oczywiście decydowały tutaj względy ochrony środowiska. Tam te sprawy są niezwykle istotne, zresztą myślę, że w Polsce również, a jedynym dogodnym miejscem, gdzie można było te zawody rozegrać, był właśnie poligon. Zawodnicy narzekali, że trasa zbyt jednostajna, że prosta, że jest to spacerek. Polscy endurowcy przede wszystkim liczą się wtedy, kiedy trasa jest trudna, ubłocona, kiedy warunki zmuszają do maksymalnego wysiłku. Nie bardzo dobrze radzą sobie w takich prostych próbach crossowych i oni niestety w rywalizacji w Walldürn o najlepsze pozycje nie liczyli się, a kiedy Piotr Kasperek stracił 47 minut, nie liczyli się już zupełnie.
Tak, ta strata była kolosalna, bo nasza drużyna przed defektem iskrownika zajmowała ósme miejsce, a po stracie 47 minut tego właśnie zawodnika Piotra Kasperka, oczywiście przez niego ta strata nie była zawiniona, spadła nasza drużyna na miejsce 16. To zresztą spowodowało nie tylko zmianę lokaty całej drużyny, ale także znacznie pogorszyło nastroje w ekipie, a o tym, jak ważną sprawą jest bojowy duch i dobry nastrój, wiedzą chyba, domyślają się chyba wszyscy Państwo.
Podobne problemy mieli Francuzi, tym razem z innego względu. Zdyskwalifikowany został Alain Olivier, znakomity francuski zawodnik, ale to właśnie zbyt ofensywna działalność krasnoludków, która doprowadziła aż do zmiany motocykla. Zostało to wykryte, zrobił się niemały skandal i właśnie wówczas zdyskwalifikowano zawodnika francuskiego. No i oczywiście ogromna kara dla drużyny.
I jeszcze raz wróciliśmy do parku maszyn. Przygotowuje się do startu kolejny nasz reprezentant Zbigniew Banasik. Problemy mają także zawodnicy z RFN-u, z Junior Trophy. Proszę spojrzeć, zawodnik sam naprawia motocykl, bacznie przyglądają mu się i sędziowie, i kibice.
Zespół był wyjątkowo dobrze przygotowany, otrzymał wyjątkowo dobre motocykle, jak na nasze warunki i możliwości. Motocykle otrzymaliśmy za darmo z zachodnio-niemieckiej firmy, która sponsoruje nie tyle nasz wyjazd, bo sponsorem naszego wyjazdu jest Polski Związek Motorowy, ale zaopatrzenie, sprzęt jest ze strony zachodnio-niemieckiej firmy Mefo. Natomiast no właśnie to uszkodzenie tego motocykla, uszkodzenie iskrownika w tym motocyklu, nawiasem mówiąc produkcji hiszpańskiej, spowodowało no, takie załamanie troszkę zespołu. Mam nadzieję, że dzisiaj chłopcy odżyją i pokażą się znowu z tej lepszej strony, tak jak pierwsze dwa dni.
Słyszeli Państwo wypowiedź trenera Mirosława Malca. Oczywiście ten defekt i strata punktowa były tematem numer jeden w polskiej ekipie i były także komentowane w ogóle w gronie uczestników tej sześciodniówki. No ale stało się. Nasi próbowali, starali się odrobić straty. Tutaj widzą Państwo Pomirskiego na fragmencie trasy próby crossowej.
I za moment zobaczymy z numerem 419 na tego zawodnika. Proszę zwrócić uwagę, to oczywiście jeszcze nie jest Zbigniew Przybyła, to był czołg, o którym wspominaliśmy. Zbigniew Przybyła to mieszkaniec Wschowej, w rajdach i motocrossie reprezentuje barwy Zagłębia Miedziowego Lubin, a czerwcowy rajd Inków ukończył jako trzeci. Jest znaną postacią w światowym enduro i rewelacyjnie spisywał się właśnie w Walldürn i można powiedzieć, że on właśnie obronił honor polskiego enduro. To ten zawodnik z numerem 419. Wspaniała ofensywna jazda właśnie w klasie 500 cm, w której Przybyła startował, zawodników było najwięcej. Cały czas mieścił się w pierwszej dziesiątce, miejsca piąte, szóste, czwarte, jakie zajmował, to pozycje wręcz doskonałe.
A to były te dodatkowe atrakcje, których było bardzo wiele i myślę, że które były interesujące.
Oczywiście, przy czym trzeba powiedzieć, że były to czołgi ćwiczebne i nawet żołnierze spełniali pożyteczną rolę, bo byli takimi kurierami, przenosili komunikaty, a przy tym także bardzo chętnie i żywiołowo dopingowali.
Ja myślę, że powinniśmy powiedzieć, że jak zwykle, jak corocznie sześciodniówka to jest wielkie święto motocyklistów z całej Europy. Zjeżdżają tam tysiące kibiców przede wszystkim z Europy Zachodniej, z Włoch, z Francji, gdzie ta dyscyplina sportu jest najpopularniejsza. Oni pomagają swoim zawodników jako krasnoludki, oczywiście dopingują ich w tych najtrudniejszych momentach. Grupka kibiców polskich była bardzo niewielka, krasnoludków również z orłem na piersiach było niewielu, no ale Stanisław Olszewski, który zapracował jako jeden wielki krasnal, robił co mógł i pomagał mu rzecz jasna Mirosław Malec, który jest duszą i sercem polskiego enduro.
Tak, powiedziałeś o reprezentantach Europy Zachodniej, bo oni wyposażeni w bardzo dobry sprzęt, w świetne motocykle, wiodą prym, ale także zauważa się potężną ofensywę reprezentantów krajów zamorskich, że tak powiem, za Australii, a przede wszystkim Stanów Zjednoczonych. Im towarzyszy zawsze cała armada pomocników, mechaników, są świetnie wyposażeni. Zresztą zobaczą to Państwo w drugiej części naszej relacji, jak gdyby z popołudniowej części tego czwartego dnia sześciodniówki. Zapraszamy. Najpierw będziemy w punkcie kontroli czasu.
Mówiliśmy już, że czasy były luźne, zawodnicy nie musieli się specjalnie spieszyć, niektórzy mieli jeszcze 15-20 minut czasu, aby wyczyścić swój motocykl. Robił to m.in. słynny Francuz Stefan Peterhansel. Zresztą i Polacy mieli czas, aby wyglądać niemal odświętnie, nie tak jak przywykliśmy podczas tej polskiej jeleniogórskiej sześciodniówki, kiedy wszyscy byli umorusani, umęczeni, zabłoceni. Tym razem było wszystko niemal w białych rękawiczkach.
Zwykła procedura w punkcie kontroli czasu. Zawodnicy stemplują swoje karty drogowe i odjeżdżają na dalszą trasę. A tu boks polski. Oczywiście biało-czerwona flaga, oczywiście trener Malec, który podąża za swoimi zawodnikami i jest wszędzie, gdzie jest potrzebny, gdzie należy po coś pomóc, podpowiedzieć. Tu widzą Państwo krasnoludka, kierownica w plecaku, no i takie dość nietypowe ćwiczenia rozgrzewające jednego z zawodników.
To oczywiście ten ćwiczący to nie krasnoludek. Zawodnicy pokazywali trochę, można powiedzieć, pod publiczkę, że są w znakomitej formie, że ta sześciodniówka nie wymaga od nich maksimum wysiłku, bo rzeczywiście były to zawody stosunkowo proste. Zresztą mówią najlepiej o tym liczby. A to jedna z uroczych Australijek, a właściwie Polek. 87 enduro.
Byliśmy trochę zaskoczeni, że zobaczyliśmy znaczek polskiej sześciodniówki na koszulce tej dziewczyny, ale wszystko się wyjaśniło za chwilę.
Wyszła pani za niego za mąż zaraz po sześciodniówce w Polsce?
Zaraz po sześciodniówce.
I tam poznaliście się?
Tak.
Sześciodniówkowa miłość, tak?
Zdaje się, że jest troszeczkę dłuższa niż sześciodniowa.
Ta sympatyczna dziewczyna była jedną z asystentek swojego męża.
Więc
Poznali się w Jeleniej Górze.
polscy kibice pamiętają jeszcze 62. sześciodniówkę sprzed 2 lat w Jeleniej Górze. Pan na pewno także. Jakby pan porównał tę imprezę i tę naszą, polską?
No, nasza była dużo cięższa impreza w ogóle i trasa, głównie trasą, nie? Trasy były po górach wysoko, a tutaj jest porówny, po szutrach praktycznie idzie.
No ale to w takim razie nie daje wykazać pełni możliwości najlepszym zawodnikom, prawda?
No tak, dla nas Polaków, no to raczej my na trasie się bardziej odbijamy jak na próbach, nie? Głównie, bo tak ta czołówka to tylko próbami głównie wygrywa, a tak jakby przyszły ciężko deszczowe takie dni, to Polacy się zawsze na trasie odbijają.
To był Zbigniew Przybyła, a my już jesteśmy na tej próbie ekstra testu. Niektórzy zawodnicy byli zmęczeni. Ekstra test polega na tym, że po prostu trasa zawodnikom nie jest wcześniej znana. W zasadzie jest to wszystko teoretyczne, bo przecieki bywają wszędzie, również podczas tych zawodów w Republice Federalnej Niemiec zawodnicy te wszystkie próby specjalne w zasadzie znali, czyli jest to wszystko tajne, ale za bardzo tajne nie jest. Podczas sześciodniówek są właśnie takie próby utajnione, ekstra testy, próby crossowe. To są stałe elementy regulaminu każdorocznej sześciodniówki.
Zresztą trasę tę zawodnicy przejeżdżają dwukrotnie każdego dnia. Jest to ta sama pętla. Każdego dnia jest to około 130 kilometrów do przejechania. Fakt, że w trudnym, ciężkim terenie i daje się to zawodnikom i motocyklom we znaki. No ale tak jak już tu wielokrotnie podkreślaliśmy, tegoroczna sześciodniówka miała trasę dość łatwą, a do tego sprzyjały zawodnikom warunki atmosferyczne. Wprawdzie jednego dnia trochę popadał deszcz, było nawet tak zimno, że padał grad, ale w momencie, kiedy już wystartowali, to opady minęły, było sucho, a w związku z tym także niezbyt, niezbyt trudno.
Mówiło się więc wiele o różnego rodzaju większych lub mniejszych skandalach związanych z niedozwoloną pomocą, o Francuzie Olivierze, o innych mniejszych sprawach przy wymianie niedozwolonych elementów, ale w zasadzie zawodnicy nie mieli większych problemów ani z uruchomieniem motocykli, co miało miejsce przecież w Jeleniej Górze, ani ze zmieszczeniem się w limitach czasu.
Pokazać przebiegu tej ekstra próby na większym odcinku, ale proponujemy skupić się właśnie na tych kilku czy kilkunastu skokach, zagłębieniach terenu, które pokonują nasi zawodnicy i ich przeciwnicy. Przed chwilą przejechał Ryszard Gancewski, teraz Paul Edmondson. I już nawet na tym małym odcinku widać także i różne style jazdy i różne techniki jazdy. Co więcej, ponieważ nie sposób zapamiętać przebiegu tej trasy, to zawodnicy muszą także liczyć trochę na tak zwanego nosa, a także na szczęście w doborze toru jazdy na tych wertepach, bo to w efekcie składa się na dłuższy lub krótszy czas przejazdu. A oczywiście każdemu zależy na tym, żeby ten czas przejazdu był jak najkrótszy. Pojechał Piotr Kasper.
Pozornie łatwa próba, ale zawodnicy rozrzucali tam żwirem. Miał kłopoty nasz operator, ale utrzymał kamerę, mimo że się przewrócił. Później były drobne dropy, tak my to nazywamy podczas emisji materiału, stąd przepraszamy Państwa za nie najlepszą jakość, ale sądzę, że są to materiały na tyle ciekawe, że warto je zobaczyć.
Ten element proszę zwrócić na niego uwagę. Ten zawodnik to był Charbonnier, przejechał bardzo blisko wewnętrznej strony zakrętu. Teraz następny zawodnik już szerzej. I to natychmiast daje efekt w postaci szybszego, w przypadku tego drugiego, lub wolniejszego wjazdu w ten zakręt. Znów 248, reprezentant Wielkiej Brytanii wjechał wąsko, a teraz następny zawodnik już jedzie troszkę inaczej. To Włoch. Słyszą Państwo trąbki i właśnie tak kibice włoscy dopingowali swoich reprezentantów. Nie najlepsza jakość, ale chcemy Państwu pokazać Polaka. To Pomirski.
Przypomnijmy, że Włosi wygrali te zawody, na drugim miejscu byli Szwedzi, na trzecim Republika Federalna Niemiec, a na czwartym zespół Czechosłowacji. To World Trophy, natomiast Junior Trophy wygrali Finowie przed Republiką Federalną Niemiec, Francją, NRD i Czechosłowacją.
A tu najlepszy z naszych zawodników, Zbigniew Przybyła. Widać, że jest świetnie przygotowany kondycyjnie, nie zawodzi także jego 350 KTM i jedzie bardzo dynamicznie i co sprawia wszystkim dużo radości, szybko, sprawnie, pewnie.
Na motocyklu o pojemności 350 cm w klasie 500 radził sobie znakomicie. Zresztą czwarte miejsce tego zawodnika w ostatniej próbie to jest.
Drugiego dnia doszło tutaj do skandalu w drużynie francuskiej, bowiem przyłapano zawodnika francuskiego Alaina Oliviera na zamianie motocykla. No jest to zupełnie niedopuszczalna sprawa i No, bardzo kładąca ogromny cień na tę dyscyplinę.
Ponieważ są to mistrzostwa drużynowe, a więc dyskwalifikacja zespołu,
Są to drużyna Mistrzostwa Świata, dyskwalifikacja nie zespołu, tylko jednego zawodnika. Zespół jest karany 15 tysiącami punktów karnych.
czyli w zasadzie bez szans.
Codziennie, tak, no zespół oczywiście spada na ostatnią pozycję, jedzie dalej, ale jest to kara za mała, dlatego że jest to dość nagminne, bo to nie jest pierwszy przypadek usiłowania zamiany motocykla. Jeśli chodzi o charakterystykę tegorocznej sześciodniówki, jest ona bardzo, powiedzmy, spokojna, płaska jazda spacerkiem. Endurowcy, typowi endurowcy narzekają. Wolą czasy ciasne, żeby impreza rozgrywana była na trasie, a nie podczas prób, gdzie królują specjaliści od motocrossu.
Mówił Jerzy Jankiewicz, dziennikarz Przeglądu Sportowego. I tu zakończenie pracowitego dnia dla motocyklistów.
Jaki był dzisiejszy dzień, Zbigniew Przybyła?
No, średnio, średnio. Myślałem, że będzie lepiej, ale miałem upadek w trasie.
Potłukł się pan mocno?
Nie, tylko tyle, że straty duże, nie? Dosyć. No i
Ale czy są to straty takie, że spadnie pan z tego rewelacyjnego 7. miejsca?
no, możliwe, ale niedaleko.
Niedaleko, tak? Jak KTM funkcjonował?
No dobrze, nie narzekam na razie. Odpukać niemalowane, dobrze idzie.
Ile pan ma czasu i jakie czynności trzeba wykonać?
No czasu nie wiem, ale to muszę przednią tylną oponę zmienić i przednią też. No i obsługę całą przesmarować wszystko. Kontrolować.
I jutro jechać dalej.
Tak.
Czasu było dość i zawodnicy nie musieli się spieszyć. Ryszard Gancewski, najbardziej znany, najbardziej utytułowany polski zawodnik, w tym roku na sześciodniowce w nie najlepszym nastroju. Dlaczego, panie Ryszard?
No nastrój może nie najlepszy ze względu na to, że motocykl mam nie najlepszy. Nie taki, jak sobie wymarzyłem. Startowałem Simsonem w Mistrzostwach Europy w tym roku. Simson w tym roku odbiega od czołówki światowej mocno. No. Początek eliminacji Mistrzostw Europy jechałem Simsonem, zdobyłem bardzo mało punktów. Na dwie eliminacje pojechałem do Szwecji, Finlandii na Suzuki i zdecydowanie lepiej zdobyłem więcej punktów przez te dwie eliminacje niż pozostałe wszystkie.
No i tutaj na sześciodniówce myślałem, że będzie coś lepszego, no ale niestety okazało się, że jest trochę inny niż jeździłem do Mistrzostw Europy, ale w rezultacie to wszystko to jest to samo. No. Tu sześciodniówka jest dosyć łatwa, wszystko rozgrywa się na próbach jedynie i no, dlatego jest tak, a nie inaczej. No. Jeszcze jeden rok pojadę być może, ale na pewno już nie na Simsonie, sześciodniówki nie pojadę, to już mogę w tej chwili powiedzieć, bo starczy. No ja już od 78 roku od Szwecji zacząłem na Simsonie, czyli jest 11 lat. Najdłużej z wszystkich Polaków jadę Simsonem. Opuściłem przez te 11 lat dwie eliminacje Mistrzostw Europy. Tylko, a tak pozostałe, no i teraz dwie eliminacje Finlandia, Szwecja, co jechałem Suzuką. A tak pozostałe wszystko na Simsonie. Już teraz niech młodzi jadą.